Chyba się już powinno nagrywać. Dobry wieczór, dzień dobry. W końcu nie wiadomo, kiedy to pójdzie, jak w starym żarcie.
Dobry wieczór.
Pan Jerzy Głowacki jest z nami. Witam pana, panie Jerzy. Proszę państwa, dwóch humanistów się spotkało i inteligentne maszyny i od razu kłopot. No, tak to jest w dzisiejszych czasach, tym bardziej, że przenosimy się do XIX wieku, do czasów, kiedy Łódź właściwie dopiero zaczynała być tak naprawdę poważnym miastem, mianowicie do początków, właściwie do takiej pierwszej połowy XIX wieku, kiedy to w pewnym momencie do Łodzi przyjeżdża pana bohater. Bo dzisiaj, proszę państwa, będziemy z panem Jerzym rozmawiali o kompletnie, moim zdaniem, zapomnianym prezydencie Łodzi, o czasach, które dla Łodzi są dosyć magiczne, bo więcej wiemy o tym momencie, kiedy Rembeliński ze Staszicem zaczynają tutaj coś kombinować, czyli o samym początku XIX wieku. Więcej wiemy o tej rozbuchanej Łodzi przemysłowej z powiedzmy lat 1880, 1914, 15, kiedy wkraczają Niemcy w czasie I wojny światowej, a po drodze jest 30-40-letnia dziura. I właściwie tak nie bardzo wiemy, co się w tym czasie działo. I pan, panie Jerzy, się trochę za tą dziurę zabrał. Co to jest za czas i co to za prezydent, ten Franciszek Traeger, o którym pan był łaskaw napisać książkę? Bo chyba rzeczywiście w historiografii Łodzi to jest dziura trochę.
No wydaje mi się, że rzeczywiście tak jest, dlatego że po prostu no może nie jest to tak efektowny czas, jak na przykład właśnie był później. Nie są to też te początki, które jakoś tam zawsze no, ciekawią, czyli właśnie...
Romantyczne nawet trochę, prawda?
Mhm. Tak, no właśnie, więc pewnie być może to się jakoś wydawało takim mało ciekawym okresem przejściowym, ale moim zdaniem no, warto o nim pamiętać. To znaczy to, co się ważnego w nim stało, to jest przede wszystkim te przemiany gospodarcze, które doprowadziły do tego, że ta wytwórczość tutaj włókiennicza w Łodzi z rzemieślniczej zaczęła się stawać właśnie wytwórczością przemysłową. To był proces, który zaczął wtedy zachodzić. Mechanizacji ulegało głównie przędzalnictwo. I pojawiły się tutaj też na miejscu pierwsze konflikty z tym związane, właśnie z tym zmniejszeniem roli siły mięśni przy wytwórczości. Tak właśnie ci tkacze, którzy początkowo tutaj no, byli sprowadzeni, wydawało się, że oni będą tutaj po prostu pracowali, na dobrobyt kraju, to się okazało, że oni nagle są trochę już nie tak potrzebni, bo pojawiły się maszyny, które za nich wykonywały robotę. No więc
Ważna sprawa to jest taka, panie Jerzy, ważna sprawa to jest taka, żebyśmy jeszcze dokładnie umiejscowili całą sytuację. Franciszek Traeger został prezydentem w roku 1840, o ile dobrze pamiętam,
w 1844.
czwartym. I wyjechał z Łodzi tuż przed powstaniem styczniowym, czyli w 1962 roku.
Tak.
To jest rzeczywiście taki moment, kiedy z takiej trochę manufaktury łódzkiej w związku ze sprowadzeniem inżynierów niemieckich następuje rewolucja przemysłowa i nagle dokonuje się chyba trochę to, o czym czytaliśmy kiedyś w historii, co gdzieś w Manchesterze, czy w wielkich fabrykach Stanów Zjednoczonych, Niemiec, Rosji.
Tak.
Nagle robotnicy zaczynają sobie uświadamiać, że maszyna może ich w ogóle zastąpić. Trochę jak dzisiaj z robotami, więc to jest taka, powiedziałbym, historia wcale nie taka zupełnie odległa od mentalności ludzkiej. Bardzo ciekawy moment w historii i rzeczywiście dosyć niezwykły. To jak ten Traeger zostaje tym prezydentem, to właściwie trafia on na jaką Łódź w tym 844 roku?
No, wydaje mi się, że no bardzo byśmy się zdziwili, gdybyśmy się nagle przenieśli właśnie w tamte czasy. Zobaczylibyśmy tutaj właściwie w Łodzi same parterowe budynki, niebrukowane ulice, tak, właśnie wytwórczość cała, która tutaj miała miejsce, to właściwie była no, w tym momencie konkretnie, właśnie w którym Traeger był sprowadzony, w którym się sprowadził do Łodzi, to była właściwie wyłącznie wytwórczość rzemieślnicza. Dopiero chwilę później Geyer miał tutaj uruchomić pierwszą maszynę parową. Więc była to Łódź w ogóle jak gdyby no, trudna do wyobrażenia sobie obecnie. To za jego czasu akurat ten progres taki jeszcze no, do pewnego stopnia nastąpił i ta Łódź się zmieniła w stopniu trochę już zaczynając, mającym jakiś zalążek tego, czym była później, czego świadectwem jest dzieło Oskara Flata, który tutaj przybył na miejsce, opisał Łódź. Właściwie ponieważ to dzieło Flata jest dla nas jakoś tam no, mniej więcej znane, ten opis reportażowy Łodzi, no to myślę, że to jakoś w świadomości zaistniało, tak, że już on tam wymienia kilku takich przemysłowców miejscowych, opisuje no, taki wizerunek miasta z tego czasu, który może już coś troszeczkę nam więcej mówi. Natomiast rzeczywiście to ponieważ Traeger był bardzo długo prezydentem, prawie 20 lat, no to ten rozwój przez cały ten czas jak gdyby trwał, jak zresztą przez cały XIX wiek i bardzo dużo się w tym czasie dokonało. To prawie, że tak, coś pan chciał dodać? Bo...
Można użyć takiego określenia, trochę nawiązując do starej historii pod tytułem Zastał Polskę drewnianą, zostawił murowaną, a propos pewnego naszego króla w średniowieczu, że trochę z Traegerem tak było, prawda? Ten moment od właściwie miasteczka jeszcze do Wielkiej Łodzi zadział się właściwie w trakcie jego prezydentury.
Tak. No można tak powiedzieć, bo właściwie poza nielicznymi wyjątkami to wszystkie na przykład większe budynki tutaj przemysłowe, prywatne też, to w zasadzie zaczęły za jego prezydentury właśnie powstawać. On tutaj wzniósł pierwszy szpital w Łodzi, pierwszą szkołę średnią. No z tego, co się ostało, no to on tutaj wytyczył cmentarz, który my nazywamy dzisiaj starym, wtedy to był oczywiście najnowszy cmentarz. Pierwszy ogród spacerowy, dzisiejszy Park Źródliska, to też właśnie Traeger. Kiedy przybył do Łodzi, to oprócz ratusza i kościoła ewangelickiego przy Nowym Rynku nie było żadnych budynków piętrowych i dopiero właśnie to no, między innymi też jego staraniem prywatnym, bo akurat on miał jedną działkę na rynku, zaczęły tam w tych okolicach w ogóle być wnoszone budynki piętrowe, czyli no, bardzo, bardzo dużo się zmieniło.
Jeszcze jest jedna bardzo ważna sprawa, zanim przejdziemy do dalszej części rozmowy, bo to rzeczywiście była jednak bardzo interesująca postać, bo chciałbym też zapytać o sprawy takie związane chociażby z tym słynnym Mikołajewem, bo to jest bardzo mało znana historia w Łodzi, ale niech pan, panie Jerzy, spróbuje nam opisać tą Łódź z roku 1844-5, mniej więcej jaki to był teren tak realnie. Wiadomo, że powiedzmy wokół Starego Miasta kawałek, wokół Nowego Miasta, czyli Placu Wolności kawałek, trochę Cegielniana, idąc dalej Piotrkowską, czyli Cegielniana trochę w lewo, ten długi trakt piotrkowski, czyli Piotrkowska, pewnie kawałeczek tak, ale tak naprawdę, mimo że sam interesuję się historią miasta, nie byłbym w stanie kompletnie opisać, jaka była wtedy Łódź. Obejmowała jaki kawałek współczesnego miasta. Proszę trochę nam to przybliżyć, bo to też jest ciekawe.
No wydaje mi się, że no, najtrafniejszym opisaniem Łodzi to by było po prostu powiedzenie, że ona rozrastała się na osi ulicy Piotrkowskiej, tak, czy tego traktu Piotrkowskiego, ponieważ
Czyli jak to ktoś kiedyś powiedział, taki długi siusiak i w bok wszystko powoli w prostokąt.
no trochę tak, no może tam jeszcze na samym południu ta osada Łódka tak szła na wschód właśnie ku Szlesingowi, ale generalnie no, takim jego praktycznym znaczeniem tego wydłużenia to było to, że po prostu tam te posiadła fabryczne wzdłuż Jasienia wytyczono.
<laughs> No tak.
No a tuż tak przed objęciem przez Traegera funkcji prezydenta włączono do Łodzi też tę nową dzielnicę, czyli tereny wodnego rynku i właśnie tego ogrodu spacerowego, tak właśnie te tereny. I tylko że one dopiero były całkowicie niezagospodarowane, no właściwie dopiero to były początki tam budowania, tam sprowadzania osadników na te tereny, tak.
Czyli to rzeczywiście była bardzo dziwna taka konstrukcja, trochę takiej powiedzmy kuli na górze, czy nawet takiej podwójnej kuli, takiej ósemki troszkę, z lekkim rozszerzeniem w prawo, jeszcze jak się patrzy na stare mapy po Rembelińskim, w stronę wschodnią, i potem taka długa, gdzieś nierównomierna, rzeczywiście taka nitka wokół Piotrkowskiej, aż do osady Łódka, czyli powiedzmy do terenów mniej więcej placu Reymonta, tak? Coś takiego?
No tak, można tak powiedzieć, troszeczkę dalej.
Bardzo dziwne miasto, trzeba przyznać, kompletnie nieśredniowieczne.
Mhm. Tak, no właściwie dlatego, że po prostu no jakby względy praktyczne o tym zadecydowały, dostępność właśnie do tej bieżącej wody właśnie w Jasieniu. No z kolei tam na północy no, był dostęp do rzeki Łódki, więc to o czym się mówi w kontekście no, umieszczenia tutaj przemysłu, czyli właśnie ta dostępność wody, to odegrała też rolę, jeżeli chodzi o samą konstrukcję tego miasta i jego rozwój terytorialny.
Proszę Państwa, to jest bardzo dziwna sprawa, tak? Jeżeli dzisiaj mówi się szczególnie przyjezdnym o tym, że gdzieś tam są ukryte 30, 32 rzeki, strumyki, jakieś tam cieki wodne pod miastem, to ktoś sobie myśli, albo ci łodzianie oszaleli, albo nie wiem, jak oni w ogóle patrzą na to wszystko, ale to rzeczywiście był teren bardzo mówiąc tak trochę nie po polsku, urzeczniony i podmokły. Tylko te rzeczki były malutkie. No nie mamy tutaj Wisły o szerokości 500 metrów, tylko po prostu mnóstwo, mnóstwo cieków wodnych, z których korzystali przemysłowcy, inżynierowie niemieccy, którzy budowali ten pierwszy przemysł, tkacze i późniejszy ten już przemysł wielki. Ale to właściwie taki trochę górzysty, trochę podmokły, trochę poprzecinany polami chłopskimi, które były wykupywane, teren bardzo dziwnie tak wijącego się miasta wzdłuż Piotrkowskiej. To chyba jest dobry opis.
Mhm. No myślę, że to znaczy też powiem tak, no to my też troszeczkę jak gdyby się opieramy na opisach ówczesnych, tak na tych mapach regulacyjnych.
Aha.
Właściwie dużo zostaje do wyobraźni naszej. To, więc <laughs> tak.
No i dobrze. Z punktu widzenia historyka jeszcze jest chyba kilka bardzo ciekawych rzeczy, ważnych, związanych z panem Franciszkiem Traegerem. To jest jego olbrzymi nacisk i myślę, że wielka świadomość tego, jak ważna jest kolej. Bo co prawda za jego funkcjonowania w Łodzi nie udało się tak bardzo mocno Łodzi wpleść jakby w kolej warszawsko-wiedeńską i tam dalej do Petersburga czy do Moskwy, ale to był jego też idea fix taka, że jeśli miasto ma się rozwinąć, musi być kolej, prawda?
No myślę, że tak. To znaczy właściwie chyba wszyscy tak naprawdę o tym wiedzieli, tak, że to jest ważne. Oczywiście on podejmował te starania, a no, za jego prezydentury nie udało się tego zrobić, ale on i tak wykonał niemało, bo co prawda nie doprowadził do tego, że tutaj mieliśmy stację kolei, ale zbudował drogę do Rokicin, gdzie właśnie była najbliższa stacja kolei warszawsko-wiedeńskiej.
Stacja kolejowa.
Po prostu jakoś no, podłączył Łódź pod to połączenie, ale no, po prostu nie doprowadzono w tym czasie, jakby nie postąpiono krok dalej, ale to już powiedzmy czynniki takie niezależne odegrały rolę po prostu. Ogólnie rzecz biorąc ta no, budowniczowie czy spółki powołane do budowania kolei nie zebrały takich kapitałów, żeby to było możliwe w tym czasie. A trzeba powiedzieć, że no właściwie prezydentura zakończyła się okresem kryzysu, tak, że po prostu tego słynnego głodu bawełnianego, że no wiadomo, że takie inicjatywy wtedy zostały odłożone na dalszy czas.
Wrócimy do tego, bo to też jest bardzo tajemnicza historia, jak to on nagle, jak to się mówi, niektórzy piszą, że nagle zniknął z Łodzi, ale to nic nie było nagle, moim zdaniem. Mam nadzieję, że do tego wrócimy. Natomiast ciekawa historia, mogłoby się tak zdarzyć, że mielibyśmy Konstantynowian dookoła, Aleksandrowian i Mikołajewian, czyli Łodzian. Trochę to było takie, no, sytuacja, kiedy on jakby poprosił cara, żeby Łódź nazywała się Mikołajew. Mało patriotyczne z punktu widzenia polskiego, wręcz śmierdziało wazeliniarstwem i to takim bardzo mocnym.
Tak, no ale też prawdę mówiąc, ja nie potrafię powiedzieć, ponieważ nie dotarłem konkretnie do tych źródeł. Opieram się tutaj na ustaleniach takich sprzed wojny, kiedy ten artykuł właśnie o zmianie, proponowanej zmianie nazwy Łodzi na Mikołajew miał miejsce. To znaczy nie jestem w stanie powiedzieć, czy tutaj Traeger jakąś decydującą rolę odegrał w takiej propozycji, czy to raczej wyszło z inicjatywy miejscowych przemysłowców, którzy oczywiście tak byli dosyć indyferentni na sprawy narodowościowe, to znaczy na dążenia na przykład niepodległościowe Polaków, takie jakieś ich niesnaski względem Rosjan ewentualne, to właściwie na pewno zaś wszystkim tam im zależało na protekcji właśnie dworu carskiego. Tak, czuli jakąś taką, chcieli czuć taką opiekę państwa nad sobą i przypuszczam, że być może to właśnie od nich wyszła ta inicjatywa. Co do samego Traegera, to on na pewno jakoś nie mógł tego zlekceważyć, na pewno się pod tym podpisał, to oczywiste jest, bo taką petycję wystosowano. Natomiast ja się zastanawiałem nad właśnie jego takim sympatiami narodowościowymi, tak, bo on sam był Niemcem, ale miał żonę szlachciankę, jednocześnie był urzędnikiem tej administracji, która już no, podlegała pewnym procesom rusyfikacyjnym, tam między innymi wymagano od urzędników miejskich znajomości języka rosyjskiego. Jak on się tutaj wpisywał, czy no wydaje mi się, że on na pewno był lojalistą tutaj i Ale jednocześnie czy był na przykład wrogi Polakom? No tutaj ze środowiska Niemców łódzkich wyszło wręcz oskarżenie, że on przejawiał wrogą postawę w stosunku do Niemców, paradoksalnie, chociaż był sam Niemcem i że jakoby...
Właśnie, bo to jest wszystko, to trzeba mieć też na uwadze, panie Jerzy, chyba to, że wtedy to wszystko było bardzo skomplikowane.
Tak.
Polscy Niemcy byli czasami większymi patriotami od niektórych szlacheckich rodów, które, no co tu dużo ukrywać, szukały w tej lojalistycznej postawie, szczególnie po powstaniu listopadowym, jakichś swoich interesów. Wtedy ta Łódź, jeszcze przypomnijmy, jest bardziej polsko-niemiecka, jeszcze nie żydowska za bardzo, więc to też jest specyficzny bardzo charakter tego miasta. A druga sprawa, między rokiem 1831 i 63 do powstania, czy 62, kiedy zaczęły się te ruchawki narodowe, to jest okres jednak względnego spokoju i bardzo silnego rozwoju i nastawienia na gospodarkę. Więc nie można chyba do końca przykładać współczesnych miar patriotyzmu do tamtego czasu. Trochę usprawiedliwiam Traegera, ale też go rozumiem, że liczył się rozwój miasta i gospodarka, a nie sprawy takie stricte patriotyczne.
No, też mi się tak wydaje, że po prostu na co dzień to nie był dla niego problem jakiś większy. No, ja się zastanawiam po prostu może bardziej w kontekście tych wydarzeń politycznych, które miały miejsce, czyli powstania styczniowego, bo to, że on tuż przed powstaniem styczniowym, a spodziewano się czegoś takiego prawdopodobnie właśnie w tym czasie, bo jednak wystąpienie poprzedzające w poprzednim roku tak, no już wskazywały, że cała sytuacja w Królestwie Polskim do czegoś takiego może zmierzać. Po prostu wydaje mi się, że być może to było jednym z ważnych czynników, które zadecydowały o jego ustąpieniu z urzędu. Więc w kontekście jego biografii te kwestie narodowościowe jakieś moim zdaniem trzeba rozważyć na pewno.
Zróbmy tutaj kropkę, bo i tak już sporo zdradziliśmy z tego, co jest w pana książce. Ma pan może książkę pod ręką, bo nie prosiłem, żeby pan ją
Mhm. Tak.
Proszę ją pokazać. To jest, proszę państwa, właśnie ta książeczka. Prezydent Łodzi Franciszek Traeger, która wydana została dzięki panu Michałowi i absolutnie fantastycznej, niesamowitemu wydawnictwu Księży Młyn, które ma na swoim koncie mnóstwo kapitalnych różnych rzeczy. Książka już jest dostępna, bardzo gorąco zachęcam, żeby ją sobie kupić, przeczytać.
I spróbować się jakoś odnieść do prezydentury Traegera, no chociażby na stronach związanych z historią Łodzi, a tych mamy bardzo, bardzo dużo. Napisać być może do pana Jerzego poprzez wydawnictwo albo gdzieś próbujcie się łapać państwo z naszym autorem. No i zróbmy tu wielokropek. Niech ci, którzy się interesują Łodzią, sięgną do tej pana książki, poszukają różnych odpowiedzi i ciekawostek, bo rzeczywiście, proszę państwa, ten okres 1840-62 to jest trochę nadal biała plama, jeśli chodzi o historię Łodzi. Tym bardziej bardzo panu serdecznie dziękuję za to, że jako historyk się pan zabrał za ten kawałek historii naszego miasta, bardzo interesujący i w ogóle bardzo ciekawy i nieznany, bo nie ma powstań, nie ma jakiejś rewolucji, nie ma jakichś nie wiadomo rzeczy takich, które podniecają od razu kogoś tam z boku, ale jest rzeczywisty, prawdziwy rozwój miasta, które z mikro właściwie miasteczka stało się gigantycznym punktem na mapie europejskiego przemysłu. Bardzo panu dziękuję, panie Jerzy. Trzymam kciuki, czekam na następne rzeczy i być może jakieś następne białe plamy, które pan będzie gdzieś tam rozgryzał, jeśli chodzi o historię Łodzi.
Dziękuję.
Moim gościem był pan Jerzy Głowacki, a ja zapraszam na strony, proszę państwa, wydawnictwa Księży Młyn. Tam można książkę sobie zamówić, kupić. Zapraszam też w czasach pokowidowych, żeby wydawnictwo odwiedzić, bo jest tam mnóstwo ciekawych różnych historii. A trzymam kciuki za to, żeby następne rzeczy udało się panu przygotować. Pan Jerzy Głowacki, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To ja teraz, proszę państwa, rozłączam naszą rozmowę, a państwa jeszcze raz zapraszam na strony wydawnictwa Księży Młyn.